Crowded places, feel it sinking in. Lonely faces, say you need a friend. No matter the distance, I will always be there. No more inhibition, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. Getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home. But I will guide you home.
Siemanko, witajcie na kanale AgroLovers na nowym filmie. Dzisiaj z garażu. Możecie pokrótce się domyślać już po tytule, co będzie robione. Materiał leży w garażu już około 2 lat. Głębosz już działa 2 sezony. A tego wału mulczującego kolczatki nie ma jak zrobić, bo nie jest taki dla mnie konieczny. I tak dzisiaj trochę mam wolnego czasu, nie mam co robić. Postanowiłem, że zajmę się tym. Nie wiem, czy to go skończę, czy go nie skończę, ale już plan mam. Projekt w miarę sobie zrobiłem, trochę miałem już wcześniej narysowane. Tylko teraz robiłbym to inaczej, 2 lata temu inaczej, ale jak już mam ten materiał ucięty, to nie będę dospawywał, bo już nie chcę mieć tej rury spawanej, bo teraz po 2 latach zrobiłbym pewnie troszkę szerzej. Będzie tam różnica kilku centymetrów, ale to nic. Najpierw się zajmę, ale to po kolei, zaraz się dowiecie. Zapraszam Was do oglądania. Pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał, wciskajcie lajki. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie komentarze. Wał będę robił kolczatka do głębosza. Tam już przy głęboszu mam przystosowane, pozostawiane mocowania, pospawane. Tutaj mam dwie rury.
Średnica jakaś 11 cm z tego co mierzę. Ten płaskownik 15 cm mam pod łożyska. Tutaj mam takie łożyska w obudowie na wałek 40. Wałek 40 mam. Dlaczego taki gruby? Mam gruby, daję gruby. Chcę, żeby to było mocne, ponieważ ten wał jest dosyć szeroki. On teraz będzie miał lekko ponad 2,60, także chcę, żeby był mocny, żeby mi się gdzieś tam nie wygiął, prawda? Chociaż to wszystko jest możliwe, bo jest szeroki, tak jak w agregatach uprawowych robi się mniejsze, są częściej łożyska, także wtedy się robi, można na cięższych wałkach robić. Ja robię na czwórce wałku. Mam tutaj takie już, kolega mi kiedyś to na tokarce porobił na wałek. Taki mam plan, że z każdej strony będą po dwa takie kręgi i w środku będzie obspawany wałek, tak? Jeden trochę dalej, drugi na brzegu i na tym będzie się trzymać. Wszystko się zgadza, 40. To jest podwymiar rury dopasowane. Mam chyba jeden więcej. Na zapas to jest z porządnego materiału zrobione. Wałek tam w kącie gdzieś stoi, to jest ze starej prasy samozbierającej. 40, ja go tak sobie podzielę na 4 równe długości i przetnę zaraz, bo od tego chciałbym zacząć, że na początku tutaj obsadzę te łożyska, obspawam tak, póki nie mam tych zębów, bo jak będę miał zęby, to będzie już mi troszeczkę tutaj gorzej to przewracać. Muszę policzyć, zęby sami robiliśmy, tak, z płaskownika. Polegało to na tym, że jedna strona była ścinana i z drugiej strony było dospawane. No jest tutaj druciarstwo całkiem, całkiem. A te dziury są po to, ale one są do spawania, bo kilka takich sztuk było mi potrzebne do czegoś. Nie powiem wam do czego. Musiałem sobie powiercić, tak jako skrobaki to było zamontowane, bo już było akurat tutaj, on jest dopasowany, każdy ten ząb pod rurę, czyli on tutaj ma fajną taką płaszczyznę zaokrągloną. Tak jest dopasowany. Przedni, jeżeli to by miał być przedni, to będzie tak jakby atakujący, a ten będzie taki już gładką stroną. Jeden w jedną stronę, drugi w drugą stronę, tak to będzie wyglądać. I no tak muszę na przemian je sobie tutaj zamontować, żeby się ten wał sam czyścił. Tylko już nie pamiętam, ile dokładnie mam zrobionych. Coś może około 60, także będę sobie musiał to policzyć i podzielić na te dwie rury.
Z tego płaskownika tak już liczyłem, że około tam 40 cm cały. Tutaj jest problem taki, że musi być regulacja kąta przy tym wale, tak że on nie będzie na sztywno, tylko będzie musiał być albo na śrubach, że można było tutaj sobie wyregulować kąt. To muszę tak zrobić po prostu. No i to takie trochę zbędne jak dla mnie, ale no musi być, tak? Bo z tym będzie trochę zabawy, tak? Bo jakieś cięgła będę musiał tutaj podawać do regulacji, śruby takie rzymskie. No ale jak muszę, to muszę, tak? No i spawania ogólnie dużo. Elektrody mi przyszły, dlatego się za to biorę, tak? Paczkę elektrod kupiłem, 5 kg, bo tamte już wyspawane. I można sobie tak posiedzieć. No, poszerzyłbym go o 20 cm, tak? Na 2,80 bym zrobił, on będzie miał z tego co liczę 2,66, no ale tak już rury były, rura była jedna obcięta, drugą już zrobiłem tak samo. I tam mam profil 5 na 10. To z tego będą takie mocowania do głębosza. I trzeba się brać do roboty.
But I will guide you home. Fight your battles, always by yourself. In the shadows, hear you cry for help. No matter the distance, I will always be there. No more inhibitions, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. No, getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home.
I will guide you home.
Mam chyba teraz przed sobą najgorszą robotę, która wymaga najwięcej precyzji. Wałki pod łożyska. Tak to będzie wyglądać. To moja konstrukcja. Przymierzam, czy w miarę równo, no staram się równo, żeby to na razie jest przyłapane. Centymetr wpuszczam do środka, żeby tutaj było dobrze obspawać. Tutaj sobie zaznaczę, w którym miejscu jest i wywiercę dziurę i przyspawam, żeby się nie przemieszczało. Tak sobie to wymyśliłem. Lekki tutaj jest luz na spaw, ale myślę, że jest ok. Tutaj jest 6 cm, centymetr na schowanie, 5 cm na łożysko. Mam nadzieję, że jest git, tak to sobie wymyśliłem i tak to będę teraz działał z tym.
Cześć wszystkim, z tej strony Marlena, dawno mnie nie było, a byłam raczej z drugiej strony kamery, nie z tej, po której teraz jestem. Jest już dość ciemno, późno, jest godzina 20, a mój Michał dalej siedzi w garażu, więc postanowiłam, że mu coś niecoś zaniosę w takim oto kubeczku. <laughs> Także idę do niego, zobaczymy, co działa i ja mniej więcej wiem, co działa, ale co on działa, ale wam pokażę.
Tak!
Otwieraj!
Co tam?
Żona! <laughs> Przyniosłam ci coś, Michał.
Tylko mam nadzieję, że to to, co myślę.
Dokładnie tak. <laughs>
Schłodzone. O, luksus.
Próbuj.
A jaki zapach owocowy.
Herbatka owocowa, tak?
Winogrono.
<laughs>
Tak, mierzymy sobie 25,5. Ale znaczymy na 25, ale centymetr tutaj wpuszczamy, czyli na 26. Zaraz zobaczycie, co będziemy robić. Będziemy to wpuszczać, tu wywiercę dziurę, żeby to przyspawać. Tak, tylko sobie napunktujemy teraz. Cyk. Uwaga, będzie głośno. I wiertareczka, bzik. Smarowanie, żeby lżej poszło.
Kończy się. Wiertło tępe, ale taką dziurkę to wywierci. Marlena przyspieszy i wyda się, że szybko poszło. Mierzę, czy jest 5 cm na łożysko. Jest. Te łożysko już Wam pokazywałem. Śruby dzisiaj kupiłem. To, żeby przykręcić. I jeszcze takie dwie większe, 100 zł. Za te dwie śruby zapłaciłem chyba 46 zł. Za dwie takie, żeby tutaj. I to 24, to nie są jakieś za duże, bo jeszcze były 36. Zobaczymy, czy te 24 wytrzymają. Tak, tutaj Marlena nakameruj. Zaraz tu przyspawamy. Cyk, cyk. Poważna to robota jest. Ciasno. Tu coś mi wlazło. Centrujemy sobie, żeby było idealnie na środku. Możemy spawać. Tu jest centymetr luzu zostawiony na spaw. Koło pieca postawiłaś beczkę.
Tak, bo to miałam być.
I strzelać zaczyna. Można jeszcze raz stuknąć. Ta spawarka ma sakramencki błysk. Uważaj, z daleka. Na razie sobie cykniemy, tak jak to się mówi, w paru miejscach, żeby nam nie ściągało. Tu cyk, tam cyk. I tu cyk. Ładnie, ładnie. Dystansik sobie wyciągamy, blaszeczka.
Wicked is the price. Why'd you run and hide? You can come inside. You're screaming my name. We're lost in the haze. Baby, tell me, are you entertained? You're saying my name, calling me insane. I'm running like a bullet to the brain, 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 brain. Welcome to the carnival, the freaks come out to play. Shut your eyes, hear no cries, yeah, we've got games to play. Welcome to the carnival, you've made a big mistake. Your biggest fear, the freak show, see, don't try to run away. Why'd you pull the trigger? You won't find the light in the smoke and mirrors. You're screaming my name, we're lost in the haze. Baby, tell me, are you entertained? They're saying my name, calling me insane. I'm running like a bullet to the brain, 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 brain. Welcome to the carnival, the freaks come out to play. Shut your eyes, hear no cries, yeah, we've got games to play. Welcome to the carnival, you've made a big mistake. Your biggest fear, the freak show, see, don't try to run away.